Francophonie, c'est tous ceux qui en font partie, qui ne sont pas au premier plan, nous sommes à la périphérie de notre propre langue. Tandis que, imaginez qu'il y ait, mettons, 5 ou 6 façons de parler le polonais, peut-être ça existe.
Ponieważ ten koncept frankofonii postawił nas w takiej sytuacji, że jesteśmy właśnie na peryferiach w stosunku do tych, którzy zajmują pierwsze miejsce. Proszę sobie wyobrazić, że nagle język polski ma 6 różnych odmian. Być może tak jest.
Je pose le problème, la question.
To jest pytanie, które chciałabym zadać.
Bardzo bym chciał, żeby język polski miał jak najwięcej odmian. Mi się wydaje, że to jest bogactwo języka. Jeżeli te odmiany się pojawiają, mogą istnieć. No, przez 50 lat po wojnie raczej tendencja była do eliminowania różnic, prawda, do walki z dialektami. Ja pamiętam, że w szkole nie można było mówić dialektem czy gwarą. Było wyobrażenie, że musi być jedno państwo i jeden język. Ale to jest dosyć ciekawe, że te peryferia literatury francuskiej tak naprawdę, czy języka francuskiego, są bliżej źródeł francuszczyzny, bo jedną z definicji tej francuszczyzny kanadyjskiej jest to, że ona jest archaiczną francuszczyzną, prawda? Ona jakby się zatrzymała w rozwoju, jest bliżej źródeł i przez to jest dialektem, przez to jest wyrzucona na margines. No, podrążmy ten temat, prawda, że duże, duże literatury mają swoje peryferie i literatury tych dużych języków. Panią Martę Jordan właśnie chciałem zapytać, bo pani zna literaturę argentyńską, Argentynę, gdzie oczywiście językiem jest hiszpański, ale czy z tego powodu literatura argentyńska jest literaturą centrum?
Chciałabym się odnieść najpierw może do tego, co powiedziała pani Rita, ponieważ zachodzi podobne zjawisko między językiem hiszpańskim używanym w Argentynie i językiem hiszpańskim używanym w Hiszpanii. Ten język hiszpański używany w Hiszpanii nosi nazwę kastylijski dla odróżnienia od języków używanych w krajach latynoamerykańskich. Język hiszpański używany w Argentynie nie jest językiem dawnym. On się nie zatrzymał, tak jak mówiła pani Rita o języku francuskim. Natomiast jest w nim bardzo wiele naleciałości z innych języków europejskich. Głównie, skąd to się wzięło? Z historii Argentyny. Argentyna jest krajem, w którym 85% ludności jest pochodzenia europejskiego. Głównie są to przybysze z Hiszpanii, Włoch, Francji, Anglii i Europy Środkowej, w tym około 300 tysięcy osób przyznających się do polskiego pochodzenia. Jest również duży procent ludności pochodzenia żydowskiego.
Wszyscy ci emigranci przybywający do Argentyny przywozili swój język i to, co stało się w Argentynie, to powstała mieszanina. Na przykład gramatykę hiszpańską znacznie uproszczono. Jest bardzo wiele słów zapożyczonych bezpośrednio z języka włoskiego, które doskonale w argentyńskiej wersji hiszpańskiego funkcjonują. Jeszcze jedno zjawisko bardzo ważne. Argentyna jest krajem ogromnie rozległym, natomiast 1/3 ludności mieszka w Buenos Aires i ci wszyscy, znaczny procent przybyszów, emigrantów z Europy w tym Buenos Aires się zatrzymała i już dalej się nie zapuszczała. W związku z czym tam powstała jeszcze dodatkowa tak jakby odmiana tego hiszpańskiego używanego w Argentynie, tak zwane porteño, czyli język portowy. To jest ten hiszpański, którym jest najwięcej włoskich naleciałości, bo Włosi się dalej już w głąb kraju nie zapuszczali. I to jest taka, no nie chcę powiedzieć gwara, bo to nie jest gwara, to jest język, ale bardzo specyficzny i nastręczający tłumaczom dużych problemów, bo trzeba znać realia, trzeba wiedzieć, z jakiego języka dane słowo, na które się natykamy i które w ogóle nie jest podobne do słowa z języka hiszpańskiego, z jakiego języka ono może pochodzić. Na przykład słowo laburar, to jest typowe, czyli pracować, po hiszpańsku pracować to jest trabajar, a nie laburar. A tu jest wyraźne zapożyczenie z włoskiego. Podobnie słowo, to już nawet niepodobnie, morfar. Morfar to jest jeść, po hiszpańsku comer, zupełnie niepodobne. A jeszcze dodatkowo, jeszcze głębiej wchodząc w tę strefę języka używanego w Buenos Aires, jest jeszcze jedna odmiana, tak zwane lunfardo. Lunfardo to jest tak jakby język porteño, tylko używany przez bardzo niskie warstwy społeczne. Taki slang, można powiedzieć. I ten slang głównie można spotkać w tekstach tang śpiewanych, czasami w wierszach Borgesa, który tak jakby podniósł to lunfardo, no wyniósł na salony, nazwijmy to. I z tego właśnie powodu, ze względu na te wszystkie zjawiska, literatura argentyńska jest literaturą peryferyjną, jeśli mówimy w ogóle o literaturach języka hiszpańskiego, bo ze względu na tę specyfikę języka.
To jest pytanie do pani, do pani Bożeny też.
Czy ona jest postrzegana przez Hiszpanów kontynentalnych, europejskich jako właśnie peryferyjna, czy też stanowi część tej wielkiej literatury hiszpanojęzycznej w różnych odmianach językowych i kulturowych? Jak to jest postrzegane w Hiszpanii? Czy Hiszpanie się utożsamiają z tymi językami, z tymi odmianami?
Ja tylko
Pani tutaj użyła słowa gwara, dialekt, slang, prawda? One też są wartościowane. To jest nieco gorszy język, czasami zdecydowanie gorszy język, substandard, jakieś wyzwanie wobec poprawności językowej. Ktoś przecież powiedział, że różnica między dialektem a językiem jest taka, że dialekt to jest język bez armii, <laughs> prawda?
bez państwa w każdym razie i bez woli politycznej, żeby to był język.
Bez państwa.
Ja myślę, że literatury krajów latynoamerykańskich dla Hiszpanii są po prostu literaturami wielkiego języka hiszpańskiego. Może to jest takie pojęcie wielkomocarstwowe. Pewnie to stąd wypływa, że Hiszpanie chcieliby objąć te wszystkie kraje, które kiedyś były ich koloniami, prawda? I poczuwają się do wspólnoty z tamtejszym językiem. Pisarze tacy jak Ricardo Piglia na przykład w Hiszpanii są uważani za wielkich pisarzy języka hiszpańskiego. Nie, powiedziałabym, że nie ma rozróżnienia między pisarzami hiszpańskimi i pisarzami z drugiej strony oceanu. Z tym, że popularność literatur latynoamerykańskich też przechodzi różne fazy. No, pamiętamy o boomie latynoamerykańskim, który był wielkim boomem w Polsce, ale również właśnie w Hiszpanii. No, to było też związane ze specyficzną sytuacją polityczną w Hiszpanii pod koniec frankizmu, kiedy następowało rozluźnienie polityczne. Wtedy te wszystkie literatury latynoamerykańskie zostały przyjęte jako świeże powietrze dla zamkniętej literatury hiszpańskiej, która ze względu na cenzurę się nie mogła wtedy rozwijać, prawda? Więc ten boom miał ogromne znaczenie. Ale w tej chwili, pomimo tego, że nie ma boomu latynoamerykańskiego, to literatura latynoamerykańska jest obecna na rynku hiszpańskim na równych prawach z hiszpańską.
Dziękuję, to wszystko fascynujące tematy, ale sądzę, że powinniśmy troszkę pójść dalej i do dalszej dyskusji wrzucę może taki kamyczek do naszego ogródka, bo chyba Nie będzie to wbrew intencjom organizatorów tego spotkania, jeżeli powiem, że temat tej debaty, czyli literatury peryferyjne, zakłada też, że literatura, którą Państwo tłumaczą, innymi słowy literatura polska, jest peryferyjna, prawda? Jeżeli mamy tutaj do czynienia z gronem tak wybitnych tłumaczy właśnie literatury polskiej na różne języki świata i spotykamy się i dyskutujemy o losach literatury peryferyjnej, to rozumiem, że założenie jest takie, że ta literatura jednak peryferyjna w jakimś sensie jest. Więc jeżeli chcielibyście się Państwo ustosunkować do tego, o czym mówiliśmy wcześniej, być może też biorąc pod uwagę ten nowy aspekt naszej dyskusji. Olaf Kühl.
Oczywiście język polski jest duży, bo naród polski jest dosyć liczebny. To nie jest mały kraj. On już się znajduje w centrum Europy, jest członkiem Wspólnoty Europejskiej, ale jednak język polski zna niewielka część świata i polska literatura musi dojść do tego, co się nazywa uniwersalne, do Ameryki, do Europy poprzez tłumaczenia. I tutaj dla mnie osobiście jest szczęśliwą sytuacją, że polska literatura dociera do niby centrum przeważnie w przekładach niemieckich. I z tego jestem bardzo dumny, ale też szczęśliwy, bo to stanowi część mojej pracy. Z drugiej strony sama Polska znów są wrotami wejściowymi dla innych literatur jeszcze mniejszych, na przykład Ukrainy, krajów bałtyckich. Polska odkrywa <clears throat> w odważnych wydawnictwach takich jak Czarne, odkrywa literaturę jeszcze mniejsze. I tak, to jest taki, można by powiedzieć, taki system filtrowy, gdzie najdalsze peryferie wsiąkają do centra poprzez różne stacje, różne tłumaczenia. Miałem taki przypadek, bo w samej literaturze polskiej jest też swoja peryferia. Jest literatura niszowa, jak powiedziałeś. Są autorzy, którzy piszą w języku gejowskim albo marginesowym. Dorota Masłowska pisze o blokersach i dresiarzach. Tak, tak. Michał Witkowski pisze o gejach, który jest z tematem też nie bardzo przyjętym. Więc oni są już outsiderami w samej polskiej literaturze. I ciekawy przypadek osobisty u mnie był, jak miałem przeczytać pierwszą powieść Doroty Masłowskiej.
Wojna polsko-ruska i to było w 2004 roku. Czytałem to w Radomiu akurat, w hotelu. I przeczytałem, ktoś mi powiedział, Ukrainiec mi powiedział, Andrzej Bondar, że to jest świetna powieść, musisz to tłumaczyć. Ja wziąłem to do hotelu i po 10 stronach powiedziałem, nie, to jest ostatnie G. I wrzuciłem do kosza, bo myślałem, że to jest niemożliwe. I wróciłem do Niemiec i dzwoniła do mnie Suhrkamp, wielkie wydawnictwo, i pytali, czy mają kupić prawa do tej książki. Ja mówię, broń Boże, nie, to jest ostatnie, to jest nic nie warte. Potem ta książka dziwnym sposobem powróciła do Niemiec poprzez Stany Zjednoczone, bo Monika Schneiderman sprzedała prawa światowe do agencji w Stanach Zjednoczonych, więc jakby wyparte powróciła z podświadomości do Niemiec i inne wydawnictwo dzwoniło do mnie znów z pytaniem, czy nie chcę tego tłumaczyć, i wtedy przeczytałem do końca i od strony 30-40 widać, że to jest rzeczywiście genialna autorka z wielką fantazją, więc drogi peryferii są bardzo różne. I to, że język polski jest nie taki rozpowszechniony, nie znaczy, że sama Polska nie jest... Dla mnie Polska zawsze była tyglem myślenia światowego. Jeszcze za czasów lat 80. ja tutaj przyjeżdżałem, wtedy książki były tanie i ja wiedziałem, że ile przekłada Polska, to znaczy filozofię francuską. Ona była otwarta na wpływy z całego świata i ja jako Niemiec przyjeżdżałem tutaj, kupowałem książki w przekładzie i zapoznawałem się z myśleniem światowym w przekładach polskich, więc to przeczy właściwie pojęciu peryferyjności.
Mimo tego, że przyjeżdżałeś z zachodu, z Niemiec, a nie jak nasi koledzy z Ukrainy, którzy dowiadywali się o tym, czym jest poezja amerykańska z przekładów polskich. Andrzej Bondar, prawda, czytał amerykańskich poetów w przekładach Piotra Sommera.
Tak, tak. Tak.
Ja tylko tutaj wspomnę Państwu, bo nie wiem, czy to było jasne, co powiedział Olaf, że literatura polska bardzo często dociera do tej wielkiej literatury, ja myślę tutaj o amerykańskiej, przez niemiecki rynek. Bardzo często dzieje się tak, że polscy autorzy tłumaczeni są najpierw na niemiecki, zdobywają tam publiczność, dobre recenzje i dopiero potem interesują się tymi autorami wydawcy anglojęzyczni. Tak chyba było ze Stefanem Chwinem, prawda? Z Hillem, ze Stasiukiem. Widać to nawet w historii tytułów. Słynna powieść Chwina Hahnemann w Niemczech, przekład niemiecki, Ukazał się pod zmienionym tytułem Śmierć w Danzig. I pod tym tytułem, tylko po angielsku, ukazała się w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych. Więc literatura polska dociera też do tego wielkiego rynku anglojęzycznego przez przekłady niemieckie, w jakiś sposób jednak już przefiltrowana, prawda, jeżeli ten tytuł od przekładu niemieckiego przejmuje.
I sama się zmienia. Co ciekawe, że polska literatura sama się zmienia przez ten fakt, że ona dociera przez Niemcy, bo i to nie na korzyść moim zdaniem, bo polscy autorzy, ci znani na niemieckim rynku polscy autorzy zaczynają się upodabniać do tego, co niby uniwersalne, zaczynają pisać pod gust niemieckiego czytelnika. To już widać też w tytułach, jak Huele ma kilka takich tytułów już, gdzie widać w tytule, że to jest niemiecka aluzja, Mercedes na przykład. I to są efekty negatywne dążenia do uniwersalizmu i wtedy czasami myślę, że lepiej by było zostać tak naprawdę dumnym, peryferyjnym autorem, niż się podpodabniać, podpisać i zmieniać na niepoznakę. Paweł Dunin to nazwał, określił pojęciem Deutschtümelei. Nie wiem, czy to jest zrozumiałe po niemiecku. To jest takie udawanie bycia niemieckim. Więc to mi się osobiście nie podoba. Ja wolę kogoś, który jest świadomym outsiderem, niż kogoś, który stara się utożsamiać z jakimś głównym nurtem.
Chciałbym to kontynuować. O tym już rozmawialiśmy z Olafem, że owszem, droga literatury polskiej prowadzi do świata przez Berlin, przez Niemcy, co mnie też tak samo niepokoi jak Olafa. Ale muszę dodać, że do Węgier nie dociera przez Berlin, więc jednak Budapeszt jest w bezpośrednim kontakcie z Warszawą i pierwszy przekład Doroty Masłowskiej był węgierski. 6 miesięcy po warszawskim wydaniu Masłowska był gościem honorowym Budapeszteńskiego Festiwalu Książki i publicznie mówiła, że moja kariera międzynarodowa zaczyna się w Budapeszcie. I to dla niej pewne było wielkie przeżycie, że parę dni, vagy parę miesięcy temu jeszcze pożyczyła książki Vargas Llosy z biblioteki Wejherowo, a tam <laughs> spotkała się z Vargas Llosa i jak Vargas Llosa dowiedział się, kim jest ona, to kupiła węgierski przekład wojny polsko-ruskiej i prosiła prawie na kolana o podpis od Doroty Masłowskiej, więc To było dla mnie wielkie przeżycie. A jeszcze kilka słów o tym niemieckim filtrze, bo mam wrażenie, że nawet do Europy Wschodniej dociera literatura polska też przez Niemcy. I tutaj mam kłopoty, że moim zdaniem niemiecka polityka pamięci deformuje i ideologizuje obraz literatury polskiej. To jest bardzo niebezpieczne. Podam przykład. Środkowo- i wschodnioeuropejska pamięć historyczna jest różna od zachodniej i teraz w Unii Europejskiej toczy się walka o tożsamość tych narodów. Chodzi o to, żeby totalitaryzm komunistyczny był traktowany tak samo jak totalitaryzm nazistowski. I w Unii Europejskiej cały czas zwycięża jakiś lewicowy paradygmat pamięci historycznej i nie uznaje. Podam bardzo prosty przykład. Kiedy byłem studentem polonistyki w latach 80., był najpopularniejszy pisarz polski wśród studentów był Józef Mackiewicz. W akademikach w latach 80. wszędzie mi spożyczali książki Mackiewicza. Pamiętam te wydania drugie, pojawiające w drugim obiegu i to był powszechnie znanym pisarzem. Po 90 roku Mackiewicz został wiele razy atakowany, ostatnio przez Domosławskiego i ja chciałem to tłumaczyć na węgierski, musiałem na to czekać 17 lat, bo wszędzie odrzucili i wreszcie udało mi się to przetłumaczyć dla peryferyjnego wydawnictwa i pamiętam, zawsze zazdrościłem, że Niemcy wydali już 5 książek Mackiewicza i przed odjazdem, dokładnie 2 dni przed odjazdem, wyszła 5. książka Mackiewicza na Węgrzech, więc to wszystkie przetłumaczyłem i mam teraz poczucie, sam dogoniłem Niemców, ale <laughs> jak wracam do domu, to zaczynam szóstą, więc <laughs> będziemy ich krajem przodującym w takim sensie. I wracając do literatury, takie metafory jak centrum i peryferia są bardzo niebezpieczne. Moim zdaniem są centra wzórcotwórcze i literatura polska czy węgierska niewiele ma szansy, ale jednak skoro jesteśmy w Muzeum Gombrowicza, to właśnie mamy takiego autora.